Śniadanie zjedzone. I teraz sytuacja taka, że trzeba popompować te wszystkie koła już na asfalt.
Tym jednym nie zadziała, trzeba drugi wkręcić?
To się nie skręci.
Powrót bez przygód zupełnie żadnych. To się Marecki pojechał, delikatnie rzecz ujmując, umyć. To umył się skutecznie, trzeba powiedzieć. Ładna wtopa, ja pierdolę. Wyciągarkę mu dajcie! Jak to się kurwa wydarzyło?
Na dwie wyciągarki, Przemek, kurwa, nie wyciągniesz mnie stąd. Czy to jest kurwa nie...
Alina?
Stasiu, nie wyciągnie mnie jedno auto, kurwa, podjedź drugi.
Marek, ja mam jebaną wyciągarkę, nie wyciągnę cię.
To Kinga co lasem stoi.
Kinga!
No wyciągarkę!
Ja też nie mam prądu. Mam odpięty. Już, już, poczekaj. Trzeba
Leci mi woda, mam tam sprzęt, kurwa, i tu gdzieś.
Jakim tykiem?
Marek, kurwa!
Nie wchodź do tej wody, idę, podejdź tam.
Nie widzę liny, kurwa.
Ja wchodzę w tą wodę, po chuj wchodzi.
A ty masz kurwa nie te masz automaty.
No, tak, dobra, ciągnij.
Dobra, dajesz!
Poczekali do, do tego, do...
Nie mogę włączyć silnika, bo mi zaczął strzelać, kurwa, tego
Ciągaj, ciągaj, Kamil!
Dobra.
Może coś ci zabrać z tego samochodu?
Przodu?
Kinga, no chodź tutaj autem! I tu do przodu dawaj! Masz drugą. Ja pierdolę. Dobra, drzwi sobie otwórz, to ci wydaje się woda.
No nie otwiera, bo coś wypadło. Oj, ręczny, ręczny.
Ręczny. Kinga do tyłu trochę. Stasiu, załóż se tom, bo zimno. Kurwa, ale akcja, ja pierdolę. Na koniec.
Kurwa, chwila nie uwagi, nie? Zapomniałem się powiedzieć, że napędy były. Teraz na kinetyku nie wyciągnąć na suche i wiesz, po czym... Nie, po czym...
Dobra, dajcie kinetyka! Kinetykiem go trzeba na ten wyciągnąć.
Teraz kinetykiem go trzeba wyciągnąć tam na ten, zobaczymy, czy się.
Ale jak nabrałeś wody, kurwa, przecież snorkera niepodłączonego masz?
To nie wiem, kurwa, wszystko niby jest podłączone.
Kurwa, ja pierdolę. Weszło do szuflad, czy nie?
Tak, przecież kurwa chodzę. Akcja, kurwa. Trzy minuty zabrakło, no. To idzie pizdo, kurwa, ty wyciesz, że nie mogę, nie mogę ruszyć. Tematu nie ma.
No myślisz, że zasał?
Co? No kurwa, zaczął mi chodzić jak pancernik.
Może nie.
Dawaj do tyłu!
Ładnie, cicho.
Nie, nie wiem.
Weź ręcznik, trzeba by to ręcznikiem osuszyć. <coughs> Skok przez linę teraz róbcie. Powolutku, Stasiu.
Czekaj, Stasiu!
Czekaj, jeszcze, jeszcze Mikołaj niech wsiądzie. No jedź, powoli.
Coś tu jakieś złe odgłosy dochodzą, kurwa, z tego samochodu.
Że przegród ciąg dalszy.
Tak, ja już liczyłem, że ci spokój.
Przegapiliśmy najlepsze, widzę.
Coś Marecki jakieś zajebiście dziwne hałasy wydaje w tym samochodzie. Coś skrzypi strasznie. Słyszałeś?
To kamienie, to akurat nie problem, no.
Mówię, rozstawić ci stołek, czy nie?
Mamy? A, daj, no daj, daj. A nie, to dobra, tam się go rozłoży bez sensu.
Dobra, ja sobie też buty zmienię, bo mi się lekko nalało, ale bez dramatu. Następny jedzie do golenia.
Napędy włączył?
Tylko już nie mamy więcej wyciągarek. Mm. Może to wyjąć wszystko i położyć trochę ręcznika, żeby on sobie tą wodę wciągnął.
Nie, to spłynie, wszystkie dziury żeśmy tu zrobili.
A, bo zrobiłeś ten.
Tak.
Mareckiemu się spieszyło na granicę. No to kurwa mamy. Najważniejsze, że nie ma w silniku wody. Nic się nie zbiera, nie, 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 niepożądanego, tak więc będzie żył pacjent. Tylko wzmacniacze padły. Troszkę się chyba do narzędzi nalało, takie mam, mam wrażenie.
Przepłukane.
No w końcu, w końcu umyte, no w końcu umyte. Można było to zrobić łatwiej, prościej, ale nie po to tu jesteśmy, żeby to zrobić prościej. Przepłukane razem z tą furą. Teraz rozjeżdżą tą rzekę. Ty, ale po płytkim to każdy potrafi. Przemek! Po płytkim to każdy potrafi. No w te. Dobrze, Marecki, zapinaj te napędy. Zobacz, pokaż, że się da przejechać.
Weź nic tam zostawiłeś?
Krzesło wziąłem, nic nie zostawiłem. Ja pierdzielę, ale akcja, niech to. No, ale uratowana grupa. Troszkę przemoczona, ale rozgrzałem się, obudziłem się. Taki byłem jakiś dzisiaj nie za bardzo.
Co jest, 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 co jest?
Nie wiem.
To jakieś hałasy były?
Jakby ktoś, jakby ktoś chciał.
Może jakiś kamień ci wszedł ten. Bo w rzece wchodzą...
Co jakiś czas, wiesz.
Tak? Może ci pomiędzy osłonę a tarczę wszedł kamień.
Czy wyłączyłeś sprzęgiełka?
Co?
Tarczę trochę spróbowałem.
Czy co, kamień?
A tu nie jest tarcza.
No, kamień, zawsze w rzece wpada w kamień. Światła jeszcze wam świecą z tyłu. Bo ta grupa jedzie bez alternatora. Na akumulatorze tylko. Kamień mu wszedł w osłonkę. Uff. Jerry, ustaw się za nami! Dwadzieścia. Nie wiem czego. Co on tu liczy?
Taty?
Mikołaj, na pewno ty wpadłeś na taki genialny pomysł.
Nie, naprawdę.
Wszystko znowu kurwa wypro, żeby coś wysuszyć, to będzie wiesz.
To mówił, ty chodź tutaj się przeklapiemy.
A to ostatnio też nie było suszone? Ostatnio było chyba, nie? To Mareckiego było?
Mokre jest w środku.
A wy w takim
Nie, no pierwsze to popatrzmy, my nie wiecie co, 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 co się dzieje.
No kurwa, no nie widzą, że woda, woda w potem, po klamki i się sam rozglądają.
Dobra, nauka jest tego taka, że audio całe... Jerry, to ty ostatnio się zalałeś, tak, nie? Że ci się wszystko utopiły, głośniki.
Eee, tak, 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 wyszło.
Ty widzisz, audio trzeba na suficie montować całe.
No taki jest pomysł. Albo jeszcze drugi jest pomysł, żeby...
A są jakieś takie, żeby tu montować od sufitu jakieś szynę czy coś palnąć?
Nie, wiesz, ja tak myślę, żeby...
Wiesz, C B radio to wszystko sobie na tym.
Nie, głośniki od jachtu, od łodzi kupić i włożyć.
Ta?
No.
A one są wodoodporne?
Wodoodporne, możesz je zalewać ile chcesz.
A zalał te głośniki?
Za...
No on dotąd się zalał, drzwi na boku.
Woda była tutaj w środku gdzieś dotąd, no więc...
Wiedziałam, że ty miałeś kurde te nogi pod, pod, pod wodą.
Ja w sumie
Dobra, przygoda, przygoda. Mamy ludzi na przejściu granicznym, także liczę, że za dwie godzinki jak złoto zejdzie. My mamy U E, a tu po prawej są inne paszporty. No dobrze, kłopot wydarzył. Sprzęgło się zepsuło. To sprzęgło padło, tak? Do końca.
Docisk. Łożysko stanęło i docisk rozwaliło.
A u ciebie na tym jednym akumulatorze dojechałeś?
Tutaj na jeden teraz zmieniłem od
Na drugi.
Łożysko stanęło i docisk rozwaliło. A, łożysko jednak.
No.
A, więc.
Sytuacja wygląda tak, że czekamy na lawetę w Ustrzykach Dolnych. Lody Błotki i bar Niedźwiadek. I padł, padł wybór na bar Niedźwiadek. Co ty, niedźwiedziu, na to? Do baru Niedźwiadek idziemy. Dawno nie jadłem schabowego. To jest chyba zajebista okazja właśnie, żeby zjeść schabowego. I taki właśnie jest plan. Kolejka w Niedźwiadku sakramencka. Także chyba to rekomenduję tą miejscówę. Jest kucha w barze Niedźwiadek. Opóźnienie na moim schabowym było, bo ktoś inny go zjadł. Dostałem nie to, co chciałem. Tak więc nie komentuję, bo wzburzony jestem mocno. I już. Gotowy do transportu.
Można jechać u góry.
Można jechać w góry? No i to mi się podoba. Zrobię sobie zdjęcie do albumu pamiątkowe?
No zaraz niech tu pan pozapina, tak żeby wiesz, że niby nie było, że tylko sobie wjechałem i zaraz zjeżdżam.
Co tłuste? Co tłuste koło? No.
Jarzmo jest zapocone.
Kałuża była, nie.
No nie wiem. Widać, że masa jest. Po kole. Trochę mało, nie? Andrzej, odpalaj kompresor. Przerwa regeneracyjna, ale teraz znowu zobaczymy, czy wóz bez alternatora po stu pięćdziesięciu trzech kilometrach ma szansę zapalić. <clears throat> Trzecia już zmiana akumulatora nastąpiła podczas jazdy, bo na zmianę doładowywujemy i przekładamy.
Musi odpalić.
Już, kaput. Ale co, przekładamy akumulator?
Nie, spróbuję go z powerbanka jeszcze.
Da, włącz jakieś kurwa kierunkowe.
Akumulator starcza na dwieście kilometrów.
Przemek, jakby go z powerbanka jeszcze walnąć?
Nie, dawaj, no bo trzeba rozładuję.
Nowy aku?
No to nam.
Kurna, to szybko, to coś musi być jakiś odbiornik, oprócz, oprócz tylko tego, wiesz, świateł stop i, i, i radia.
Nie no wiesz, no, coś tu na pewno potrzebne jest.
To, to co, co, co teraz? Może przełożyć do nas ten akumulator, żeby się naładował?
No już tyle do domu zostało, że
Też chyba lecimy.
Dojedziemy?
bez problemu.
A wy macie na dwa czy na jeden?
Na jeden.
Macie ten przewodnik?
Ale nie, akumulator przełożony. To jest jak w Land Roverze. Część wymienna. W Land, Ro- w Land Roverze wymieniają uszczelkę pod głowicą jako część wymienna.
Samochód, samochód elektryczny.
A tu akumulator.
Ale widziałeś, jaka szybka zmiana? Jak w Formule jeden.
Rozumiem, że już go nie przymocowujecie w żaden inny sposób, bez sensu.
Nowy akumulator i proszę, znowu sto pięćdziesiąt kilometrów do zrobienia.
Nastąpił. Duża ilość prania jest. Oprócz strat, które żeście widzieli, to jeszcze jest... Są zyski. Posprzątaliśmy trochę w ukraińskim lesie. Ponad sto kilogramów śmieci. Żeśmy pozbierali przy okazji, jak żeśmy jeździli, bo ja rozumiem, że jak samochodem jest to łatwiej jest, niż jak ktoś chodzi piechotą. Tak. <clears throat> Powrót do rzeczywistości następuje. Niby człowiek wypoczął, a jakiś taki zmęczony. Gdzie jest pies Cytryna? Gdzie jest pies Cytryna? Cześć, szczurku.
Co słychać? Już, już, już. Już cię trzeba przywitać, tak, wiem, wiem, wiem. Cześć, mordeczko moja kochana. Pamiętaj, że idziemy do dentisty. Szykuj się.